27 marca 2023. Kurczę, dzisiaj gorzej mi się idzie, bo nie wziąłem swojej tyczki. Ona w wielu przypadkach jest pomocna, szczególnie w terenie nierównym. I na co ja tu wszedłem? Kolejny staruszek. Nie dość, że staruszek, to jeszcze malutki. No ale oczniak i opierak ładnie zachowany. No pokaż się, co ty tam skrywasz? O, zapiaszczony z ubiegłego roku. Końcóweczka objedzona. No ale pewnie z 30 deko ma. I co my tu mamy? Jest? Jest.